Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej, Warszawa, dnia szóstego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Po tysiąc siedemdziesiąt pięć Rozporządzenie Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej z dnia trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku w sprawie uznania za pomnik historii Trzebiechów myślnik dawne sanatorium na podstawie artykułu piętnastego ustawy jeden ustawy z dnia dwudziestego trzeciego lipca dwa tysiące trzeciego roku o ochronie zabytków i opiece nad zabytkami Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pozycja tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt dwa i punkt siódmy zarządza się, co następuje. Paragraf punkt pierwszy uznaje się za pomnik historii Trzebiechów myślnik dawne sanatorium, położone w Trzebiechowie, w powiecie zielonomyślnik-górskim, w województwie lubuskim. Paragraf punkt drugi celem ochrony pomnika historii, o którym mowa w paragraf, jest zachowanie, ze względu na wartości artystyczne i naukowe, jedynego w Polsce zespołu budynków z wystrojem i wyposażeniem wnętrz projektu Henry'ego van de Velde, będą myślnik czytelnym przestrzennie świadectwem procesu medycznego i historii lecznictwa z początku. Paragraf punkt trzeci punkt pierwszy obszar pomnika historii Trzebiechów myślnik dawne sanatorium obejmuje budynek główny sanatorium, budynek administracyjno-myślnik biurowy zwany domem lekarza, łącznik, budynek mieszkalny z portiernią, stolarnią, wiatę, garaże i mieszkania, świniarnię, obecnie warsztat, kostnicę, murowane ogrodzenie wraz z bramą wjazdową oraz park sanatoryjny, znajdujący się w granicach działki ewidencyjnej. Punkt pierwszy punkt drugi mapa pomnika historii Trzebiechów myślnik dawne sanatorium stanowi załącznik do rozporządzenia. Paragraf punkt czwarty rozporządzenie wchodzi w życie z dniem następującym po dniu ogłoszenia. Prezes Rady Ministrów, D. Tusk Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, A. Duda Dziennik Ustaw myślnik dwa myślnik P O S. tysiąc siedemdziesiąt pięć załącznik do rozporządzenia Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej z dnia trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dziennik Ustaw pozycja punkt piąty mapa pomnika historii Trzebiechów myślnik dawne sanatorium Dziennik Ustaw myślnik trzy myślnik P O S. tysiąc siedemdziesiąt pięć dane identyfikacyjne działki. Numer działki ewidencyjnej identyfikator działki ewidencyjnej jeden punkt drugi punkt dziewiąty.